Hej wszystkim, jeszcze z auta, ale zaraz wchodzimy do galerii, żeby sprawdzić, jakie nowości, ale też czy w trendach pojawiły się rzeczy w sieciówkach. Oczywiście modowo, zajrzymy do H&M-u, do Zary, do Reserved, zobaczymy, gdzie nas nasze nogi poniosą, ale czujemy, że będzie fajnie, więc chodźcie z nami. A propos kokard, to w H&M zobaczcie, jakie piękne są szpilki czerwone, zamszowe, takie naprawdę konkretne, piękne są te kokardy, tylko to są buty, one są z całym czubkiem, tak, bałam się, że są odsłonięte, ale naprawdę pięknie wyglądają, naprawdę cool. Pierwszy wybór futro, futra mega w trendach, no i to powiem Wam, że najbardziej pasowało mi do takiego właśnie klasyka. Klasyk totalny, bez żadnych udziwnień, delikatnie błyszczący, ale to błyszczenie jest takie zdrowe, to jest jakby taka po prostu ładna tafla włochatego futerka. Jest naprawdę cieplutkie, ma fajną długość, kieszenie, zapinane jest na takie napy, jak takie oldschoolowe futra, ma duży kołnierz, no i ta kolorystyka, naprawdę ładny jest ten kolor, podoba mi się, tylko mam takie wrażenie, że ta podszewka jest trochę taka szorstka. To jest jedyny jej minus, ale tak to no i rękawy. U nas to jest klasyczek, że ten rękaw mógł być troszkę dłuższy, ale to jest rozmiar S, może M-ka byłaby po prostu miała dłuższe rękawy, chociaż to się nie zawsze sprawdza. No tak czy siak bardzo fajny kandydacik do tego, żeby może ktoś z Was się skusił na futro w tym roku.
No to myślę zapowiadało się troszeczkę lepiej na wieszaku i w ogóle miałyśmy rozkminę, czy to jest przód, czy jednak guziki powinny być z przodu, ale metka jest jakby no tu z tyłu na dekolcie, więc wydaje mi się, że jednak zakładam ją odpowiednio, czyli to jest przód. Wzięłam M-kę i ona jest troszeczkę za szeroka w ramionach. Śmiałyśmy się, że trochę jak ksiądz. I coś w tym jest. No ale są trendy. Tutaj możemy mieć piękne kokardy, słuchajcie. Ona na początku, jak zobaczyłam ją na wieszaku, przypomniała mi trochę tą moją ukochaną, przepiękną, najpiękniejszą i absolutnie dużo ładniejszą niż ta koszulę z Heresów. Też taka trochę właśnie, powiedziałabym, rustykalna, kowbojska. No, tym bardziej, że czuję, że to jest sztuczny materiał. Ja już jestem w tym spocona, więc nic jakiegoś godnego polecenia, ale no to jest taki odważny i trochę inny projekt, więc z drugiej strony może, tylko ewidentnie jeszcze tutaj są poduszki, więc bierzcie rozmiar mniejszy, jeśli Wam się spodobała.
Taliowana, welurowa, przepiękna marynarka, taka naprawdę, no to jest taka mega taliowana, to jest rozmiar S i podejrzewam, że M lepiej wyleżałby w moim biuście, zawsze mam to że ma duży biust, no w talii siedzi idealnie, ale tutaj delikatnie się marszczy, podejrzewam, że po prostu większy rozmiar byłby lepszy, bo w ramionach jest idealna, więc to jest zawsze kwestia u mnie <laughs> niestety sporna, ale no jest przepiękna, powiem Wam, że no ma coś takiego w sobie drogiego, <laughs> tak bym to nazwała, ale też przepiękny kolor, taki, zobaczcie, jak on ładnie wbija światło, jest taka porządna, mocniejsza, ten materiał jest taki grubszy. No oczywiście to tu nosimy zapięte, bo jak rozepnę, <laughs> Po prostu moje biodra robią się nagle, o, mam biodra tu, a one się robią takie po prostu bardzo szerokie. Ale jest naprawdę ładna. Myślę, że to jest super propozycja, jeżeli szukałyście taliowanej marynarki. Jest. Jeżeli macie większy biust, rozmiar większy, bo ta talia i tak będzie podkreślona. Rękawy są dość szerokie, więc tam też pewnie będą w tych większych rozmiarach. Kurczę, no ładna jest, ma przepiękny kolor, bardzo mi się podoba. Taka zieleń, taka khaki, przepiękna i naprawdę też bym powiedziała, że tutaj te kieszenie są super wygodne, te rękawy są idealnie długie, no naprawdę cool.
No dobra, słuchajcie, świecę się jak miliony monet, a to za sprawą oczywiście cekinów, które no obłędnie się mienią. Ale cekiny, jak widać, wracają w tym okresie świątecznym, a nawet bym powiedziała bardziej sylwestrowym. Ja sama jeszcze nie wiem, co na Sylwestra będę, że tak powiem, przywdziewać, ale słuchajcie, eseczka, proszę bardzo, zmieściła już całkiem pokaźny brzuch, więc spoko jest to, że jeżeli bym ją brała, no to gdzieś tam na kolejne lata ona wciąż będzie... Och, dobra, trochę mi to ciasno. Jeszcze sapie, no ale musicie mi to wybaczyć. W każdym razie, przepięknie, bo słuchajcie, ma, nie wiem, czy to mi się uda pokazać, chyba mi się uda, plecy w fałkę, które ja bardzo lubię. Wydaje mi się też, że można ją w sumie nosić na dwa sposoby. W sensie, jeżeli chcielibyście mieć tutaj taki głęboki dekolt, to spokojnie też możecie ją tak nosić. Krótsza, ale też nie za krótka. Rękaw dłuższy. Fajne tutaj troszeczkę bardziej bufiaste rękawki jest tu miejsce. No naprawdę cool opcja sylwestrowa. I naprawdę, naprawdę teraz o, światło. Mieni się absolutnie <laughs> fantastycznie. Super wybór.
Strażacka czerwień, też oczywiście w trendach, no i kokardy, o których mówiłyśmy, no kokardy, kokardy, kokardy. I tutaj też te przy szyi, one na wybiegach teraz są bardzo mocno widoczne, nawet takie mocno przeskalowane. I tutaj też oczywiście ona jest do wiązania, możecie ją tak jak tylko macie ochotę, bardziej z boku, bardziej na środku, ale no wygląda to bardzo uroczo. Tutaj dekolt jest taki bardziej, widzicie, o, jest taka łezka i wygląda super. Czy do jeansów też to jest na luzie, naprawdę też bym tak mogła to nosić, bo jest bardzo wygodna ta koszula. No niestety skład nie jest jakiś zachwycający, ale kolor ten taka strażacka czerwień, która pasuje naprawdę też do tych rudych włosów, no fajnie się czuję w tej koszuli. Ja też na wygodę patrzę, a wygoda tutaj jest naprawdę on top. To jest rozmiar S i jest bardzo szeroka, więc też zwracajcie uwagę na to, żeby brać troszkę mniejsze rozmiary, bo ja normalnie noszę M-kę, a tutaj S-ka jest, <laughs> zobaczcie, tutaj jest tego miejsca, ona jest taka dłuższa, o ciach. Więc też można ją śmiało pewnie ułożyć gdzieś w jakiejś spódnicy, żeby się nie odznaczała, bo te krótsze spódnice zostawiają taki pasek, a tutaj tego nie będzie, więc no naprawdę cute. I ta kokarda, zobaczcie, jak słodko to wygląda.
To jest ta forma futerka, która jest dla mnie Bardzo classy, nie jest takie zbyt mocno przeskalowane, nie dzieje się też za dużo, bardzo ładny kolor. A futerka wiadomo, właśnie no wciąż jak najbardziej też są w trendach. To jest właśnie nawet bym powiedziała taki misiu, no jest to po prostu przemiłe w dotyku. Nie ukrywam, że jak ktoś będzie się do mnie przytulał, gdybym była w tym futrze, to no jak do pluszowego misia. Ale ładnie dobrane guziki, taki fajny detal. Dobra długość, bo też jest właśnie fajnie, że to nie jest bardzo długie. No nie jest to wiadomo ubranie na bardzo zimową aurę. Myślę, że wtedy można zmarznąć, ale tak na tę właśnie o polską, wrocławską zimę, kiedy tych mrozów nie jest zbyt dużo, to myślę, że to jest całkiem fajna opcja. Naprawdę ładnie szersze rękawy i nawet dłuższe. Widzicie tutaj cool, naprawdę. I przepiękny ma ten kolor. Idealny taki jasny beż, bardzo jaśniutki, ale bardzo twarzowy. Myślę, że do wielu typów urody będzie on pasował.
Czerwona sukienka. Nie mam dobrej bielizny po to, dlatego że delikatnie, widzicie, prześwituje, ale nie szkodzi, bo no, ona robi robotę. Robi też wrażenie, jest taka płynąca, odsłonięte ramiona. Tutaj taki gruby pasek materiału, który możemy nałożyć aż na sam biust. No naprawdę super to wygląda, podoba mi się. Naprawdę jest troszkę dłuższa, nie ma żadnego rozcięcia, ale jest super wygodna i jest dość lekka, jak na taką swetrową sukienkę. Tylko to, że trzeba potem naprawdę bieliznę taką kryjącą, najlepiej może jakąś delikatnie modelującą, bo tutaj wszystko się odznacza, ale taki delikatny pasek, więc no to jest jej minus. Ale z drugiej strony ma tak piękny kolor. Super się w niej czuję, bardzo wygodna.
I w temacie kokardek, słuchajcie, jeżeli nie chcecie ich zbyt dużo i nie za bardzo pasuje Wam to na przykład na ubraniach czy na butach, no to oczywiście motyw, który też tak naprawdę jest już od kilku sezonów modny, ale mam wrażenie, że wcześniej nie był aż tak widoczny w sieciówkach, czyli kokardki, które oczywiście możemy wpiąć sobie pięknie we włosy. Wydaje mi się, że to jest no, przepiękny dodatek. Przede wszystkim do takich właśnie na przykład świątecznych stylizacji. Taki detal, jeżeli macie bardziej klasyczny strój, klasyczną sukienkę, no coś pięknego.
Połączenie modne, czyli koronka taka wystająca spod gładkich materiałów. Tutaj dwa elementy, to jest long sleeve, który ma naprawdę bardzo ładne właśnie zakończenie takie koronkowe. Pięknie to wygląda, plus zwykły, klasyczny t-shirt, chociaż nie taki zwykły, bo tutaj ma napis Pure, ale jest bordowy w połączeniu z takim jagodowo-różowym odcieniem. Tu mnie widzicie, tu mnie widzicie, <laughs> więc możecie ocenić, jak wam się podoba w ogóle takie połączenie. Ono jest takie bardzo młodzieżowe, streetwearowe, chociaż ten long sleeve sam w sobie, no oczywiście cały jest prześwitujący, to jest cała koronka po całości, ale na przykład na to jakaś koszula i wystająca tylko taki element, czy jakiś long sleeve właśnie na to bardziej kryjący, albo pod spód coś takiego bardziej typu body, który będzie modelujący i na to właśnie ta koronka, to może naprawdę bardzo cool wyglądać, ale ogólnie no super mi siedzi ta koronka, zobaczcie, jak pięknie wygląda, te wszystkie detale, super opcja taka wiązana, wiem, że jeszcze była chyba biała wersja, ale jest wyprzedana.
Już mnie denerwuje tu, <laughs> że ta kokardka nie chce się ułożyć i trzeba ją zaprasować, ale no tutaj mam kilka trendów na sobie i jeszcze nie wiem, czy to mi razem ze sobą gra, ale mierzę, że tak powiem, w parze. Sweter z kołnierzykiem w stylu właśnie tym BB. Jest piękny w ogóle, ten granat taki jest ciemny i z tym kontrastowym kołnierzykiem. Powiem Wam, że mi się podoba, tylko no to mnie wkurza. <clears throat> Nie lubię takich rzeczy. Ale tak, więc wygląda on bardzo ładnie. Zaraz zerknę na jego skład, bo przyznam, że nie, jakby spodobał mi się fason i no nie zerknęłam jeszcze, jaki to jest skład, ale jest miły w dotyku i w ogóle ma fajne, widzicie, takie szersze rękawy. Ma coś w sobie, a tutaj dalej lecę w cekiny, ale podoba mi się ten kolor. Jest taki beżowy i w tym wydaniu te cekiny też wyglądają naprawdę bardzo ładnie. Jest, że tak powiem, rozcięcie z boku, więc to jest to też, tu jest, jeżeli chodzi o spódnicę, to w porównaniu do tej sukienki, którą pokazywałam Wam w H&M, mam wrażenie, że to może być naprawdę też świąteczny wybór, do właśnie czy do jakiegoś swetra, czy do koszuli. Może to wyglądać naprawdę bardzo ładnie, a jest super wygodna, elastyczna i tak bardzo nie szeleści jak na cekiny. Wiecie, nie czuję tego dyskomfortu w kwestii i uczuć takich, że po prostu jest bardzo milutka, bo ma fajną, bardzo miłą podszewkę, ale też właśnie, że nie hałasuje. No, więc takie zestawienie dwóch rzeczy. Czy one razem ze sobą grają? Jeszcze nie wiem, ale każda z nich no, gdzieś tam jakiś trend ze sobą niesie.
Krata, wełna, płaszcze. Wszystko się zgadza, wszystko w trendach. To jest bardzo długi płaszcz z serii premium. Tutaj mamy 75% wełny, 5% alpaka, a reszta to poliamid, który jest pewnie stelażem tego wszystkiego. I acetat to jest właśnie podszewka, czyli taka syntetyczna opcja, sztuczna opcja, ale nie syntetyczna. No i teraz tak, tutaj mamy piękną podszewkę kobaltową, ona naprawdę pięknie wygląda. Sama też taka forma tego płaszcza, taka kubełkowa, jest naprawdę piękna. Czy nie na moją sylwetkę, bo czuję, że gubię talię, gubię wszystkie proporcje, ale jest naprawdę bardzo długi, bardzo cieplutki, troszkę cięższy, no wiadomo, wełna swoje też waży, ale ona naprawdę ładnie wygląda. I jakoś tak <laughs> akurat pasuje mi do dzisiejszej stylówki, zobaczcie, do moich butów, do moich spodni, <laughs> do swetra. Wszystko ze sobą siedzi. Rewelacja, naprawdę bardzo fajna propozycja, jeżeli szukałyście kraty, takiej troszkę innej kolorystycznie.
Pamiętam, jak pytałam na Instagramie i naprawdę faktycznie nas, przyszłych mam, jest wśród markowej ekipy więcej, więc ja dzisiaj będę waszym, że tak powiem, testerem <laughs> ciążowych stylizacji na święta i Sylwestra, ale uważam, że ta propozycja jest cool. Fajnie, bo ma właśnie tutaj, wiecie, marszczenie na brzuszku, więc jest naprawdę super komfortowa, a z drugiej strony można to też tak bardzo estetycznie i ładnie ułożyć. Przepiękny kolor, poduszki, o to muszę sobie poprawić. Poduszki, które przepięknie układają się tutaj w ramionach. Może ciut za duży dekolt, coś tutaj może pod spód jeszcze innego. Też nie mam dzisiaj odpowiedniej bielizny do tej sukienki, ale niemniej uważam, że ma przepiękny kolor. Taki właśnie berry tones, bo to jest taka Powiedziałabym, że taki trochę bordo, ale idzie w jagodę, bo jest takim troszeczkę fioletem, no nieoczywisty. Długość, jak na zimę, bardzo komfortowa do kozaków, do botków, będzie wyglądać przepięknie. No naprawdę powiem Wam, jeszcze mam podkoszulkę pod spodem, wybaczcie. <laughs> Cudowne mierzenie, ale faktycznie uważam, że bardzo, bardzo fajna propozycja. Znaczy nie tylko dla kobiet w ciąży, bo moim zdaniem oczywiście no to jest super komfortowe, że tu brzuszek się mieści, ale te marszczenia będą przepięknie wyglądały i podkreślały też talię u kobiet, które te talie aktualnie posiadają.
Który będzie śnił mi się po nocach, bo jest przepiękny, czekoladowy, zamszowy, też z tej serii premium, naprawdę bardzo ładny, cieplutki, przemiły. Taki aż naprawdę, że chce się do niego przytulać. Ma pasek, którym możemy podpiąć talię, kieszenie, to jest rozmiar S i on jest naprawdę dość spory, więc ogólnie te płaszcze w Reserved wypadają dość duże. Pamiętajcie o tym, ja w tamtym roku kupowałam w Reserved wełniany płaszcz różowy, może pamiętacie. I tam też musiałam go zwracać i kupować mniejszy rozmiar, bo byłam przyzwyczajona, że ta M-ka była dobra, ale jednak tutaj płaszcze są bardziej w takim oversize. No fajny jest ten płaszcz, naprawdę jest taki bardzo przyjemny, jakościowy, czuł, że tutaj no, wszystko się zgadza, te guziki też ładnie trzymają całą formę, jeżeli packa nie macie ochoty nosić. No i ten kolor wciąż zostaje, tak wygląda bardzo rasowo, elegancko, klasycznie, mocna polecajka.
I ta skóra w takim stylu vintage, no też mnie mocno zainteresowała, ma przepiękny kolor, bo to jest taki brąz, ale właśnie widzicie, jeszcze ma takie jakby jaśniejsze lamówki. Kurczę, podoba mi się. Jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo ładna. Może to nie jest typowo zimowy trend, aczkolwiek do jakiegoś fajnego szalika, do grubego swetra, do czapy, czy do jakiejś balaklawy, to może wyglądać fajnie. No bo też nie ukrywajmy tych bardzo mroźnych dni, przynajmniej u nas we Wrocławiu nigdy nie jest za dużo, ale podoba mi się. Bardzo ma fajny fason, trochę bardziej pudełkowy, ale z drugiej strony tutaj takie wszystkie dopracowane detale. No powiem Wam, dawno nie widziałam tak fajnej ramoneski. I ten kolor, który jest na maksa. Taki unikatowy, powiedziałabym. No.
Mamka, bosmanka, czyli nakrycie głowy, które teraz też mocno w trendach jest, pewnie aż do wiosny będzie. Powiem Wam, że no nie głupie to jest. Znaczy, wiadomo, nie do końca to chyba mi pasuje, bo jakoś mi się jeszcze nie upatrzyło, ale czuję się trochę jak Kate Moss w latach 90. Tak brytyjsko trochę. Wiadomo, do tego płaszcza chyba nie do końca to siedzi, ale sam zamysł bosmanki, ona jest, ta konkretnie jest z wełną, więc też będzie grzała. Tutaj mamy przed deszczem ewentualnie, czy przed słońcem wiosennym czy zimowym będzie fajnie chronić, a fakt, że właśnie ma wełnę, to na zimowe klimaty rewelacja z ładnym złotym akcentem. Były też jeszcze inne wersje kolorystyczne, ale brałam tą najbardziej klasyczną, czyli czarną. Ja myślę, że naprawdę cool wygląda.
Powiem Wam, że jednak to lustro w Zarze i to światło tutaj pokazuje wszystkie mankamenty tych ubrań i może to dobrze, bo to jest welurowa marynarka, też lekko taliowana. Mogłam wziąć rozmiar S, bo ewidentnie ta MK, widzicie, tutaj jeszcze jest, o Jezu, sporo materiału do naciągnięcia, ale ogólnie na żywo ona wygląda świetnie. Tylko, no właśnie, minus takich marynarek, jeżeli nie macie z tym problemu, to super wybór, ale to się do tego, <laughs> o, dosłownie wszystko, każdy jeden pyłek na tym widać. Mogę tutaj elektryzuję, bo to jest oczywiście sztuczny materiał, moje włosy, zobaczcie, jak elektryzują od tego, ale jest ładna, ładny czekoladowy odcień, no ma coś takiego w sobie też modowego, ma poduszki wszyte tutaj w ramiona, więc też fajnie buduje sylwetkę. Ładna propozycja. Widziałam, że też są spodnie do kompletu, ale ja, no odpada przez to, że właśnie wszystko się do tego przyczepia z moimi psami, to ja bym miała naprawdę niezłą jazdę. Zobaczcie, nawet na rękawie jakieś tutaj pyłki ze sklepu, z jakichś czapek, swetrów, no nie. Ale jeżeli nie macie z tym problemu i nie przeszkadza wam to, no to to jest bardzo fajna propozycja, kolorystycznie bardzo w trendach, no i oczywiście ten welur, który jest bardzo, bardzo, bardzo elegancki.
Powiem Wam, że taka no naprawdę bardzo wdzięczna koszula. To jest ta chyba krata w stylu fishy, o ile się nie mylę, taka bardzo drobniutka, ale ładny ma ten dekolt, tutaj przy rękawach zwężanie. No i ona jest w ogóle taka jakby, jak to nazwać, że ma taką fakturę, która pozwoli Wam tej koszuli nie prasować, więc może być wygodna, ale naprawdę wygląda ładnie. Moim zdaniem też fajna taka cute propozycja i na co dzień, ale też na właśnie świąteczne stylizacje, ale też do świątecznych stylizacji jak najbardziej wydaje mi się, że jest okej. No, naprawdę ładna. Jest taka leciutka w ogóle, bardzo, bardzo komfortowa w odczuciach.
Trend, który łączy, no właśnie, w sobie te dwie takie struktury, faktury, które nie do końca na pierwszy rzut oka wydają się dobrym połączeniem, ale tutaj to naprawdę ładnie wygląda, czyli sweter, który ma obniżoną linię ramion, wręcz to jest taka hiszpanka i do tego wszyta koronka tutaj na dole, jakby coś właśnie z niej wystawało, jakaś koszula. Bardzo ładny sweter, ale powiem Wam jedno, że na żywo on trochę wygląda, jakby byłby lekko znoszony. Nie wiem, jak to nazwać. Bo podoba mi się kolor, jest taki ładny, ciepły, karmelowy, jest bardzo cieplutki, miły w dotyku, ale jednak na żywo nie robi takiej roboty, nie oddaje, <laughs> że tak powiem. No i też nie jest praktyczne aż tak bardzo oczywiście zimą noszenie tych ramion odsłoniętych, bo o, podnoszenie rąk do góry i to wszystko podjeżdża i wtedy wyglądamy trochę tak no niezbyt dobrze. Ale to połączenie koronki razem ze swetrem, mega cool, tylko pokażę Wam jeszcze jedną rzecz, która będzie mi pasowała kolorystycznie, ale jest mega szalona. Najbardziej szalone nakrycie głowy zimowe, jakie miałam chyba kiedykolwiek na sobie. To jest gigantyczne. To zobaczcie.
Ale jakie to jest piękne, po prostu, gdyby nie fakt, że nie mam gdzie tego nosić, to bym to wzięła dla samego faktu modowego, bo tak bardzo kocham taką dziwną modę, dziwne rzeczy. To po prostu wygląda, to jest tak miękkie, to jest tak puszyste, to jest po prostu genialne. Bucket razy, to jest buckecior. <laughs> Po prostu jest genialny. Naprawdę, Karla? No. Chodź na chwilę, zobacz.
O kur...
To jest po prostu, jest gigantem, po prostu w tym się topicie.
Jest gigantem.
Ale no naprawdę, powiem Wam tak, jeżeli jesteście insta-friendly ludźmi i chcecie sesję zdjęciową, this is it, ale obie z Karlą patrzcie na nasze włosy.
Nie, one już żyją własnym życiem.
Elektrys razy milion, ile tu poliestru jest, my god.
Zacznę od najbardziej cute detalu. Czy to nie jest przepiękne? Hello! No przepiękne są te kokardki i są faktycznie mocno w trendach, ale cała koszula to słuchajcie, oczywiście taki welurowy, zresztą widać jak pięknie odbija światło, welurowy typ. Ja co prawda wzięłam sobie M-kę i już widzę, że w ramionach jest troszeczkę za szeroka, ale no kobalt w tym wydaniu, przy tym odbijaniu światła tego materiału wygląda naprawdę zjawiskowo. I no ja oczywiście żałuję, że nie mogę jej jakoś lepiej tutaj ułożyć, wkasać w coś, ale no powiem Wam, że robi wrażenie. Ten kolor w połączeniu z tymi pięknymi detalami.
Ponownie widzimy wszędzie fruwające rzeczy, bo jestem na czarno. I teraz tak, pierwsza część, bo tutaj mamy komplet, który sama stworzono, nie jest kompletem ogólnie sprzedawanym. Falbany w takim właśnie błyszczącym wydaniu, ale tych falban jest dużo. To jest taka ala koszula, która no zdecydowanie właśnie w taki sposób noszona będzie robiła największe wrażenie. W ruchu na pewno też pięknie odbija światło. Jest to niestety sztuczny materiał, syntetyczny, więc nie będzie na pewno w tym za bardzo tak komfortowo, że się spocicie, no to nie. Ale jest tu ładna. Ja nie lubię za bardzo tego typu krojów, tak będzie taka ala choinka, ale kurczę, wiecie co, ona jest ładnie, ładnie zrobiona. Ładnie obszyta. Tutaj nie mam się do czego przyczepić, jeżeli chodzi o konstrukcję. No i spodnie. Słuchajcie, ja z Zarą mam jakiś problem. Zawsze tutaj noszę 38. To 38 to jest po prostu, to jest jakiś gigant. To jest po prostu, nie wiem, nawet nie wiem, jak wam to pokazać. Są po prostu ogromne spodnie. A chciałam bardzo wam je pokazać ze względu na ten detal, bo to są czarne, ładne, sprane dżinsy, które mają tutaj detal koronki po bokach, takie lamówki i to wygląda prześlicznie, naprawdę. Super są te dżinsy, tylko no, jeżeli nosicie tutaj 38, to tu weźcie 34, dosłownie to nawet nie jeden mniejszy, tylko z dwa rozmiary, są gigantyczne te spodnie. One są lekko biodrówkowate, takie powiedziałabym mid waist, o, chyba tak to się mówi, ale no ładny jest ten detal, to mi się podoba, to wygląda cool i mam nadzieję, że to nie wyjdzie długo z mody, bo <laughs> wygląda naprawdę przepięknie.
To u mnie na koniec jeszcze taki mega comfy zestaw właśnie, powiedziałabym, że sweterkowy, ale on jest no przemiły w dotyku. Bardziej bym powiedziała, że taki dzianinowy, nawet trochę bluzowy, coś na pograniczu, ale fajnie, bo tutaj spodnie mają gumkę, więc są super komfortowe. Co prawda minusem jest to, że nie mają kieszeni, ale mają też takie, widzicie, tą taką zaszewkę, która powoduje, że te spodnie mogą też absolutnie być stylizowane bardziej na elegancko, moim zdaniem. Naprawdę cool. Mierzę szczapką moją Mi Complete, bo nie dość, że już nie mogę patrzeć na te włosy, które po prostu tutaj fruwają, to jeszcze jakoś tak mi do tego pasowało.
Cool. Ładny taki kolor na pograniczu szarości i beżu. Naprawdę jest przemiły. Tutaj też ładnie przy dekolcie i troszeczkę inaczej wykończone. Całkiem spoko opcja. Naprawdę spontanicznie wyszedł z tego fajny poradnik też, w co ubrać się na święta. Ale sieciówki, no właśnie, jak zwykle było bardzo dużo poliestru, akrylu, ale też już tego wszystkiego nawet Wam nie pokazywałyśmy, bo <laughs> nasze włosy ogólnie nie przetrwały to raz, ale było też sporo takich naprawdę fajnych wyborów i też fajnych składów, więc można, da się.
Nasze włosy nie przetrwały.
Koniecznie dajcie znać, co Wam wpadło w oko i do zobaczenia w kolejnych filmach.